W dzisiejszym odcinku poruszamy temat ślimaków akwariowych, czyli wszystko, co powinniście wiedzieć na ich temat. Ślimaki akwariowe to ciekawa grupa zwierząt, którą możemy obserwować w naszych domowych zbiornikach. Jedne gatunki wprowadzamy celowo, a przed innymi, owianymi złą sławą szkodników, bronimy się zaciekle. Co jest prawdą, a co zwykłą plotką? Czy ślimaki w akwarium to samo zło? Tego dowiecie się w dzisiejszym materiale. Część gatunków chętnie kupujemy w sklepach akwarystycznych, a inne możemy wprowadzić sami, mimowolnie, wraz z roślinami, których nie poddaliśmy odpowiedniej kwarantannie lub dezynfekcji. Ślimaki preferują wodę zasadową i twardą, gdyż w takiej mają dość budulca, czyli wapnia, na muszlę, która jest integralną częścią ich ciała. Dlaczego warto mieć ślimaki w swoim akwarium? Zaczynając od początku istnienia akwarium. Ślimaki są niezłymi producentami związków azotowych w czasie dojrzewania naszego zbiornika. Zatoczki, rozdętki, świderki są bardzo odporne i plenne. Ich plagi może wyglądają nieestetycznie, ale o tym później. I dzięki temu, że te ślimaki są tak odporne i plenne, możemy wykorzystać to w czasie dojrzewania naszego zbiornika. Pożyteczne bakterie potrzebują substratu do swoich przemian. Z pewnością do tej kategorii możemy zaliczyć odchody ślimaków. Wymienione wcześniej gatunki często trafiają do nas przypadkiem, nie trzeba ich karmić, nic nas nie kosztują, a są znacznie odporniejsze na niekorzystne warunki, np. wysokie stężenia toksycznego amoniaku i azotynów niż ryby czy skorupiaki. Ślimaki akwariowe w większości żywią się materią organiczną typu martwe części roślin, ale też detrytusem jak świderki albo glonami. Robią to na tyle delikatnie, że nie niszczą przy tym żywych roślin, poza błotniarką stawową. Zjadają również resztki pokarmu, którego nie zjadły ryby. Możemy je więc zaliczyć do tak zwanej ekipy sprzątającej w naszym akwarium. Gatunki zakopujące się, chodzi tu głównie o świderki, ale też helenki czy helmety, w trakcie przemieszczania spulchniają grunt. W ten sposób korzenie roślin są skuteczniej omywane przez wodę. To też ogranicza możliwość powstawania stref gnilnych w podłożu. A my mamy łatwiejsze zadanie w trakcie odmulania dna akwarium. Ślimaki, takie jak zatoczki i ampularie, w swoim menu mają również białko zwierzęce. Zjedzą więc resztki mrożonek, a nawet martwe rybki, których nie zdążyliśmy jeszcze wyłowić. W ten sposób chronią akwarium przed toksynami powstającymi w procesach gnicia mięsa w wodzie. W akwariach, które przygotowujemy w celu rozmnożenia ryb, ślimaki mogą pełnić rolę swoistych sanitariuszy. Zdrowo rozwijająca się ikra jest przy nich bezpieczna, za to zepsute jaja zostaną zjedzone. Ponadto odchody ślimaków są świetną pożywką dla pierwotniaków, które stanowią pierwszy pokarm dla naszego narybku. Ślimaki mogą być również wskaźnikami jakości wody. Gdy z wodą akwariową jest coś nie tak lub za mało jest w niej rozpuszczonego tlenu, tak zwana przyducha, ślimaki masowo dążą ku powierzchni wody. Zachowują się tak na przykład świderki. W takiej sytuacji należy jak najszybciej wykonać podmianę części wody i poszukać przyczyny złego jej stanu.
Świderki żerują w podłożu i gdy nie chcą w nim kopać, może to świadczyć o zalegających w nich toksycznych gazach. Ślimaki to również ciekawy dodatek do każdego akwarium. Myli się ten, kto twierdzi, że ślimaki powolnie sunące po szybie czy dnie akwarium są nudne. Każdy gatunek ma swoiste zachowania, których obserwacja może dostarczyć mnóstwa frajdy. Warto zwrócić uwagę na ślimaki żerujące na szybie, w jaki sposób posługują się tarką. Ciekawy jest też proces oddychania ampularii i sposób polowania helenek. Nie można również pominąć roli ozdobnej ślimaków akwariowych. Niektóre mają muszle w ciekawych kolorach i kształtach, jak netriny, ampularie czy brotie, a inne zachwycają kolorem miękkiego ciała, jak tylomelanie. Skąd się wzięło więc przekonanie, że ślimaki akwariowe to samo zło? Pierwsze, co może przyjść do głowy akwarystom, to plaga. Najczęstszym negatywnym aspektem posiadania w akwarium ślimaków jest niekontrolowany rozrost ich populacji. Widok dziesiątek ślimaków oblepiających szyby, dno i rośliny faktycznie może skutecznie zepsuć odbiór wizualny zbiornika. Ponadto zbyt duża ich ilość skutkuje dokładnie tym samym, co przerybienie akwarium, przeładowaniem produktami przemiany materii, a co za tym idzie, zaburzeniem równowagi biologicznej. Problem najczęściej dotyczy ślimaczych pasażerów na gapę. Są to zatoczki, rozdętki, błotniarki i świderki. Ampularii poniekąd też, ale bardzo łatwo możemy zapobiec nadmiernemu rozrostowi ich populacji. Helenki rozmnażają się właściwie jedynie w warunkach obfitości pokarmu, więc jeśli brakuje im innych ślimaków, na które mogą polować, to przestaną się mnożyć. Ba, częstym u helenek zjawiskiem jest kanibalizm, więc oznacza to, że niektóre helenki mogą polować na inne helenki. Gatunki takie jak Netrina, Military Helmet, Batman do procesu rozmnażania potrzebują wody słonawej, więc nie grozi nam ich inwazja. Tylomelanie i brotie natomiast są żyworodne. Jednorazowo rodzą od 1 do 2 młodych. Ślimaki są też znane jako wektory chorób i pasożytów. Według mnie to właśnie jest największe zagrożenie ze strony ślimaków akwariowych. Mogą być nosicielami niektórych chorób pasożytniczych, np. ospia rybia, choroba welwetowa, schistosomatoza, a ta może przenosić się również na ludzi. Ślimaki same na te choroby nie chorują. Wynika to z tego, że ślimaki mogą być żywicielami pośrednimi różnych pasożytów. Z dzisiejszego materiału wynika, że ślimaki są bardzo pożyteczne w akwarium, o ile nie jest ich zbyt wiele. Jak więc utrzymać pod kontrolą ich populację? Podstawową sprawą w odniesieniu do ślimaków akwariowych jest uświadomienie sobie, że gwałtownie rozmnażać się będą w warunkach dostatecznej ilości pokarmu, czyli resztki karmy dla ryb, duża ilość szczątków roślinnych i detrytusu. Muszą mieć też zapewnione odpowiednie warunki wodne. Ślimaki wolą wodę twardą i zasadową, gdyż zapewnia ona wapń niezbędny do budowy muszli. Nie bez znaczenia jest również brak drapieżników, które mogłyby się nimi żywić. Co więc zrobić, by ślimaków nie było zbyt wiele i jak ograniczyć ich populację? Przede wszystkim dbać o higienę w akwarium i nie przekarmiać ryb. Nie mając nieograniczonego źródła pokarmu, ślimaki nie będą się tak gwałtownie rozmnażać. Należy więc regularnie odmulać dno i usuwać śmieci zalegające w zakamarkach. Podawanie rybom oszczędnych ilości karmy jest też dobrą praktyką i to z kilku powodów. Wyjdzie na dobre całemu ekosystemowi w naszym akwarium. Możemy też poprosić o pomoc innych, czyli prowadzić naturalne drapieżniki dla ślimaków. W naturze ślimaki mają spore grono wrogów, które na nie polują. Ślimaki na ślimaki, czyli Cleanetome helena, przez akwarystów nazywana jest po prostu helenką, są świetnym rozwiązaniem zarówno dla małych, jak i dużych akwariów. Są bardzo żarłoczne, więc choć może początkowo żerowanie helenek będziemy mogli ocenić tylko na podstawie ilości pustych muszli ich ofiar, to po pewnym czasie inne ślimaki zostaną wytępione do zera. Możemy posłużyć się także rybami z rodzaju Leporinus, czyli np. bocje, wspaniała, siatkowana, mysia, karłowata, kolcobrzuchami też bardzo chętnie zjadają ślimaki. Jednak sposób ten możemy zastosować w zbiornikach dużych i bardzo dużych, gdyż musimy wziąć pod uwagę również wymagania takich ryb. Żyją w grupach i często osiągają rozmiary powyżej 10 cm, a nawet 20 i 30 cm, jak chociażby bocja wspaniała. Częściowo populację ślimaków ograniczają również niektóre pielęgnice, bojowniki czy gurami, ale ślimaki są raczej urozmaiceniem ich diety, a nie jej podstawą. Do regulowania populacji mniejszych ślimaków można również zaprząć skorupiaki, raki i kraby. Jednak i one nie nadają się do każdego akwarium. Mogą celowo niszczyć rośliny i podskubywać płetwy ryb. Możemy usuwać ślimaki ręcznie lub za pomocą podbieraka. Najłatwiej zbiera się je nimi z szyb. Możemy stosować różnego rodzaju pułapki. Sklepy akwarystyczne mają w ofertach pułapki na ślimaki produkowane przez różne firmy. Możemy też pokusić się o zrobienie ich samemu, na przykład z małej butelki plastikowej z przynętą zatopioną na dnie. A właśnie, jaka przynęta? Co nią może być? Najlepsze będą warzywa, surowe lub sparzone jak marchewka, sałata, świeże liście szpinaku, ogórek, dynia, cukinia i temu podobne. Możemy je włożyć do pułapki lub po prostu wieczorem stabilnie umocować na dnie, a rano przed włączeniem światła wyjąć resztki warzywa ściśle oblepione ślimakami. Powtarzamy to co wieczór, aż uznamy, że sytuacja zostanie opanowana. A co robić z odłowionymi ślimakami? Nigdy nie wolno pozwolić, by dostały się do środowiska. Nie można więc ich wypuszczać do stawu, do rzeki, a nawet wrzucać do zlewu czy ubikacji. Rodzime zatoczki bez problemu przeżywają zamrażanie. Nawet niektóre egzotyczne gatunki ślimaków, jak na przykład helenka, są na tyle odporne, że są w stanie przeżyć łagodniejszą zimę na dnie zbiornika wodnego. Mają więc duży potencjał inwazyjny. Ponadto mogą przenieść do środowiska tropikalne patogeny pochodzące również od rybek akwariowych. Warto rozejrzeć się po okolicy w poszukiwaniu akwarysty hodującego bocje, kolcobrzuchy czy inne ryby ślimakożerne. Bardzo ucieszy się z dodatkowej porcji pokarmu dla podopiecznych. A czy można walczyć ze ślimakami za pomocą chemii? Też jest taka możliwość. Niektórzy akwaryści wolą jednak akwaria bez ślimaków. Powiedzmy sobie wprost, bardzo, ale to bardzo trudno jest całkowicie wytępić ślimaki inwazyjne, takie jak zatoczki, rozdętki czy świderki, jeżeli już zobaczyliśmy ich dużą ilość. W myśl zasady, że lepiej zapobiegać niż leczyć, trzeba więc postarać się, żeby do naszego akwarium one po prostu nie trafiły. A skąd się biorą ślimaki w akwarium? Możemy je przenieść z podłożem, korzeniem czy innym elementem wystroju, zwłaszcza jeżeli było to już używane w jakimś akwarium. Najczęściej jednak zjawiają się u nas wraz z roślinami, których nie poddaliśmy dezynfekcji lub kwarantannie. I tutaj jest ważna rzecz, nawet jeżeli nie widzimy ślimaków, mogą one rozwinąć się z jaj, które są trudno dostępne gołym okiem. Nigdy też nie wlewamy do akwarium wody, w której transportowaliśmy ryby ze sklepu czy też od hodowcy. Również w tej wodzie mogą być jaja ślimaków. Elementy wyposażenia i dekoracje akwariowe, a także nowe rośliny przed umieszczeniem w akwarium po przyniesieniu należy opłukać pod bieżącą wodą. Jeżeli pochodzą ze sklepu, trzeba również oczyścić korzenie z waty mineralnej lub innego materiału, w którym były umocowane. Tak przygotowane rośliny wkładamy do roztworu dezynfekującego. Wybierając środek do dezynfekcji, musimy wziąć pod uwagę, co będziemy dezynfekować. Rośliny mają różną odporność na substancje chemiczne, niektóre więc moglibyśmy zniszczyć, stosując nieodpowiedni preparat. Musimy pamiętać, że wszystkie metody chemiczne stosujemy poza akwarium głównym, gdyż każdy z nich może zaszkodzić równowadze w naszym akwarium. Środki te wpłyną negatywnie na odporność ryb, zabiją również pożyteczną florę bakteryjną, a martwe ślimaki staną się źródłem amoniaku w wodzie. Czy są jakieś gotowe preparaty do tępienia ślimaków dostępne w sklepach akwarystycznych? Możemy je używać zgodnie z instrukcją obsługi na opakowaniu. Zawierają głównie środki miedzi, które są bardzo toksyczne dla mięczaków, czyli dla ślimaków, małży, ale także dla skorupiaków, czyli różne raki i krewetki. Są też szkodliwe dla niektórych delikatnych ryb i gatunków roślin. Mamy nadzieję, że ten materiał pomógł Wam spojrzeć na ślimaki w akwarium z szerszej perspektywy. Na naszej stronie opisujemy też konkretne gatunki ślimaków, dzięki czemu możecie poznać je lepiej.